Dobrze wiedzą, gdzie jest prawda, a ty dalej kurwa słuchaj radia. No i kurwa cała propaganda już zaciera rączki banda. Kiedy do mnie życie toczy mnie banda, że oparte wszystko jest na wałkach. Każdy chce swoją rzecz w kawałkach. I toczy się walka, choć przebrała się miarka. Mówię o tych kawałkach, noszę miasto na barkach. System działa jak szajka, to przebija jak kalka. Masz układ lub warta, u mnie wata na walkach. Ej, by mieć za co żyć, co włożyć w garki, ciężar wciąż biorę na barki. Nigdy nie chodzę na skróty, a jeśli chcesz to sobie sprawdzić, śmiało wskakuj w moje buty. Wciąż razem z nim, nie wiem, co będzie grane. Co przyniesie mi? Pewnie wiele nowych doświadczeń. Zamykam się na jazdę. Akcje, wszystko inaczej, żyjemy odważniej. Wow, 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 wow. Łączyli nas, mamy się za lepszych, ale na podstawie jakich praw? Odkryliśmy złoto, odtąd oślepił nas jego blask. Marnujemy wodę, swoje zdrowie, tak jak cenny czas, który ucieka przez palce. Może ktoś umiera z głodu, a ktoś inny ginie w walce. Właśnie.
Są dwójką, która I na co mi to?
podjebała księżyc. Po co? Mam już swoje lata,
jestem starszy niż węgiel, ale serce mało lata. Chcesz dać mi miłość, no to usiądź koło mnie.
Hej.
Chcesz mojej śmierci, dziwko, masz tu moją broń.
Hej.
Celuj w serce, głowę, szyję, celuj w skroń.
Jedyna szansa, bo ci upierdolę dłoń.
By tak
pastuje mój powrót, poczuj podmuch. Modłę odmów do odmów takich, co wjeżdżają niczym Batman na Nagasaki. Ej, Zbąszyn, jesteście tu!
I moje miasto, i moje miasto, i moje miasto złą sławą owiane. I ostatni raz.
I moje refreny wasze.
Nic dzisiaj nie potrzeba. Jesteście gotowi?
Wszyscy! Oprócz...
Nie słyszę was!
Nic mi dzisiaj nie potrzeba.
Kroki, kroki, patrz, wszędzie jest ogień. 100 tysięcy polskich złotych na zakupy w Tokio. 30 koła stóp nad ziemią. Moja W obłoki.
Zróbcie coś z tym!
Jak było dobrze wiesz, Staszica story, wiesz, wiesz, nie w tempie szaleńców, chociaż nędzy do pieniędzy, to nie trwało to chwilę, niczym kinowy seans, długa wyboista droga, po sztukę nie na pokaz, rychu pleja w trzecim roku nowej ery będą prawda o samym sobie i o życiu do cholery, tyle rzeczy i zdarzeń spytanych, straconych marzeń, tyle z obiadem, żaden z ich dotyków nie był przesycony żarem, żadne z tych spojrzeń nie wyrażało uczucia, troski współczucia, przestań spokój zakłócać, wokół taka cisza, że słychać bijący sichor, włącza się film pod tytułem Charlie Psychol, z myślą o rozwoju, nie z myślą o złocie i procentach na koncie, tak zrobi zwykłe prącie. Za tych teraz i la, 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 la. Następny i la, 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 wszyscy, la, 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 teraz i la, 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 la. Nie słyszę, hi, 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 jeszcze hi, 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 wszystkie ręce, hi, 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 ta, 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 ta. Jest tutaj, chcę, żeby każdy ją znał. To, co robimy cały czas, śledzi od dziś cały kraj. To wyjebana jest usta, chcę, żebyś głośno ją grał. Lecę na pro, to jest GOAT, GOAT, to jest GOAT, to jest GOAT, to jest GOAT, wszyscy, to jest GOAT, to jest GOAT, to jest to legenda, nie próbujcie mnie zatrzymać. Uliczny Crew to moja drużyna. A tak zaczynam I, S, L, U, M, S. A tak zaczynam I. A tak zaczynam I. A tak zaczynam I. A tak zaczynam właśnie tak. Jeśli dita, to tylko ta skielona Wontis, tutaj dykta walona na litra nie od dziś. Witamy w sypie, zdziwiony shit is real. Tu gwiazdorzy mają zakaz wstępu, jebać syf. Rap muzyka typie, dobrym mordom życzę, spełniajcie się tak jak Rysiek. Przede wszystkim typie jestem przejebany. Trudny dzieciak to żaden wzorcowy model. 4-3 na karku, nadal rap muzyka. Dobry mordo życzę, spełniajcie się tak jak Rysiek. Trudny dzieciak to żaden Nowy model 4-3 na karku, nadal rap muzyka. Dobrym mordom życzę, spełniacie się tak jak 4-3 górę ręce, jak na razie do tej pory życia swego zmienić nie. I znów kolejny dzień ci uciekł, bo narobiłeś jeszcze więcej. I w górę ręce, jak na razie do tej pory życia swego zmienić nie. Znasz ofiary i cierpienie, znasz każde wydarzenie, które miało wpływ na mnie. Znasz mnie lepiej niż ja, klaun nie kłamie, chcesz, by twa wyobraźnia mogła cię oszukać? Znasz to sztuka, wystarczy to posłuchać, przeczytać jeden wywiad, porozmawiać prywatnie. Ty nie chce się zwierzyć, a to kurwa nieładnie. Ty nie robi uczciwie, te bankowo nadal kradnie. Nieważne, że robi zarę, bliżej mi do króla, bo przeciętna kowara. Aspiracja mina, a z jokerem stworzy parę. I kilka przechwałek, wszystko mam poukładane. Na ławę nie zejdę, nawet nie dostanę kary. Rezerwowy ze mnie żadny, ja rasowym napastnikiem. Czuję w sobie straszną parę. Widzisz mnie na piedestale i słusznie się chwalę. Cudze zabrę swoje wale, pokerowe mam rozdanie. Przegrałeś parol panie. Kolejny raz zagięty, staram dawno ono matą. Jak akcji Terminator i nie poradzisz na to, możesz tylko nazwać szmatą. Gotuj się na bitwę, rymy lub starcie fizyce, strachu bełkotasz modlitwę i nie dasz nam rady. I tak dla pokażę ci, że głowę mam. Pokażę ci, jak w moim wykonaniu zabrzmią słowa. Tylko ja jeden potrafię tak artykulować wyraz dźwięku. Nie słyszę, zróbcie hałas DJ Rick. I zróbcie hałas DJ Jack. W zasadzie, czemu nie? No, nie będę nazywał tego koncertu koncertem życzeń, ale nie ukrywam, że chyba ten utwór nawet znajduje się na naszej trackliście, tak jak patrzę dzisiaj. Ja w depesze się dorobię swojej własnej... Dorobiłem, dzięki. Wszyscy! Nie! Żyje nam! A kto? DJ Rick! Ten konkurencja zdziwiona, Ryk wraca na kop, niech się jarają dzieciaki ty. Wbrew obiegowym opiniom, o, raperskich faj i krytyków, ta, jak zwykle winner, bez uzależnień, w twoim głośniku znów rychu. W tle San Francisco dobrze spocony, a na talerzu stek wysmażony. Pora na luncha, po nim był shopping, o tym jak wpada się w komercji szpony. Jesteś zdziwiony, przecież też tak żyjesz, więc daj żyć innym, olewam spinę. Znam się na ludziach, w świecie pomyłek robię tylko to, co trzeba, albo aż tyle. Los mnie nagradza, to rekompensata za chude lata, brak rodziny. Dzisiaj po latach z pomocą brata, wciąż w interesie lecimy, wszyscy. Nie bądź zdziwiony, to nasz kawałek świata. Twoja nienawiść kompletnie nie jest dla nas. Chcę szczęścia żony, szczęścia mojego brata. Chcę tylko zyskiwać i nie wiedzieć, co to strata. Co tak zapierdalasz? I zgasły wszystkie. Zapalcie światła. Cały czas ciemna.
Już! Nie słyszę!
Noc nadchodzi.
Wszystkie! Nie słyszę!
Noc nadchodzi.
Cały czas, czas ciemno! I zgasły wszystkie! Wszyscy!
Ciemno już, noc nadchodzi.
Głucha noc, noc, głucha, ja wiśniowy z nami grucha w centrum miasta, zawierucha 157. Patroli prewencji pucha, zakłóca, co transportować. Długa była noc, nie kleiła się rozmowa do niczego. Cały czas, czas ciemno! Już i zgasły wszystkie! Nie słyszę!
Ciemno już, noc nadchodzi.
I 10, 9, 8, 7. Dzięki! Imprezuj się za chwilę. To zapraszamy. Naciągnij ją, naciągnij ją dobrze, dobrze. Bo to gruba impra. Za swoje balujemy, więc odpierdol ty się. Rozpierdalam grube ty się, bo to gruba impra. Za swoje balujemy, więc odpierdol ty się. Rozpierdalam grube ty się, bo to gruba impra. Właśnie tak. Woo! Gruba, nie słyszę. Ra-ta-ta. Gruba impra z rysiem trwa. Ra-ta-ta, ra-ta-ta, gruba impra z rysiem trwa. Jak się macie, z rysiem trwa. Ra-ta-ta, ra-ta-ta, gruba, nie słyszę. Ra-ta-ta, ra-ta-ta, gruba impra z rysiem trwa. Ra-ta-ta, ra-ta-ta, gruba impra z rysiem. Nie uprawiam. Ty piszesz życiówkę, to nie kłamie, prawdę gadam. A szajsu nie poskładam, nawet gdybyś o to. Nikt ode mnie nie wymaga, żebym uprawiał braga. Nikt nie mówi łamaga, gdy hardkoru nie uprawiam. Ty piszesz życiówkę, to nie kłamie, prawdę gadam. A szajsu nie poskładam, nawet gdybyś o to błagał. Nie ma ty prawdę gadam. A szajsu nie poskładam, nawet gdybyś o to. Nikt ode mnie nie wymaga, żebym uprawiał braga. Nikt nie mówi łamaga, gdy hardkoru nie uprawiam. Ty piszesz życiówkę, to nie kłamie, prawdę gadam. A szajsu nie poskładam, nawet gdybyś o to błagał. Właśnie tak! Raz, dwa, trzy! Dobra, myślę, że jesteście gotowi, żeby ty piszesz życiówkę, to nie kłamie, prawdę gadam. A szajsu nie poskładam, nawet gdybyś o to. Nikt ode mnie nie wymaga, żebym uprawiał braga. Nikt nie mówi łamaga, gdy hardkoru nie uprawiam. Ty piszesz życiówkę, to nie kłamie, prawdę gadam. A szajsu nie poskładam, nawet gdybyś o to. Właśnie tak! Zróbcie hałas dla samych siebie! Wielkie dzięki!
Jakie życie, taki rap, nim zawarte jest wszystko. Jestem z tych MC, co pieprzą, jak człowiekowi. To mój rap! To twój rap! Jakie życie, taki rap, nim zawarte jest wszystko. Jestem z tych MC, co pieprzą, jak człowiekowi. Chwilę, chwilę, pieprzą, jak człowiekowi. To mój rap! To twój rap! Jakie życie, taki rap, nim zawarte jest wszystko. Jestem z tych MC, co pieprzą, jak człowiekowi. Monotematyczność tekstu, życie nie jest lajtowe. Zmieni się na lepsze, coś innego ci opowiem. Pozor niewtórny, bo krzyk ciśnie się na usta, rozwój w prawidłową stronę, nowa rapowa produkcja. Możliwość wypowiedzi, przeważnie w głowie siedzi, życie kopie po dupie. Nie przestanę o nim pędzić, jak pętla na gardle, bieda zaciska sidła, rytm Wierzycki z tym wygrał i będzie trzymał dystans. Podtrzymam tu na duchu każdego, który zwątpił. Wyprowadzę ciebie z mapy życia przeciwnik jego, przecież szumnie. To twój rap! Jakie życie, taki rap, nim zawarte jest. Jestem z tych MC, co pieprzą, jak człowiekowi. To mój. Jo, właśnie tak. Mamy jeszcze 4 płyty na licytację. Ha.
Rzutkowali wszyscy, tutaj ci co stoją, jeszcze ich nie wszyscy tutaj są. Bardzo dziękujemy, że wpadliście przy niedzieli, tak jak mówił Rychu. Fajnie było, naprawdę kasa będzie wszystko wpłacone na tych powodzian dla Kłodzka. Byliśmy tam 2 razy. Pojedziemy jeszcze raz tą kasą ze wszoczami i będziemy działać dalej. Dzięki wielkie, naprawdę wielkie ukłony dla was wszystkich. Dzięki wielkie.
Słuchajcie, obserwujcie jeszcze nasze profile. Będzie informacja, ile dzięki wam udało się zebrać. Będzie relacja z tego, jaki sprzęt zawieziemy do Kłodzka.
Tak jest.
Obserwujcie nasze profile.
Bo muzyczny relaks o tym, co było, no i o tym, co jest teraz.
Jesteście tu!
W pewnym momencie sytuacje się zrodziły, że twoi znajomi nie byli moimi znajomymi. Moi kumple to nie twoje i odwrotnie, spory dystans. O tym, jak było i jest, chciałem dawno już napisać. Powiedzieć, cicho nie siedzieć, nieraz przy wspólnym obiedzie. Moje, twoje, twoje, moje, wiem, że bywało tak często. Złośliwi twierdzili, że byliśmy jak małżeństwo. Wiem też, że miałem na ciebie nie najlepszy wpływ. W chacie mieliśmy inaczej, ale wspólne z chaty zryw. Namioty, duperele, deskorolki i włóczęga. Muzyczne doświadczenia i oraz dużo pozmieniał. Napiskane.